Mojego brata. Skąd miałem wiedzieć, że to twój brat? Dlatego, że jestem duży, a on też. No ale on nas zaatakował. No i mam cię dość. Kopnął mnie tu. Chyba muszę ten silnik włożyć mu. Trochę czasu później. Chyba teraz muszę włożyć mu kask. Trudno było go naprawić, ale działa. Hehehe. Chwila. Czy tam jest creeper? Niech to. Muszę się ewakuować. Katapulta ewakuacyjna. Niech to nie zadziałała. Znowu nie zadziałała. Czemu moja katapulta nie działa? Ja ta zadziała. Wszystko dobrze się skończyło. Miau, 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 miau. Koniec, koniec, fajnie, koniec. Okej, już. Wystarczy.